Witajcie, witajcie. Dziś w serii Kim jest będzie Chester Bennington. Chester Bennington urodził się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i zasłynął swoim potężnym wokalem oraz emocjonalnym przekazem w utworach Linkin Park, takich jak In the End, Numb, Crawling czy Breaking the Habit. Niestety zmarł dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Jego śmierć była wielkim ciosem dla fanów rocka i nu metalu na całym świecie. Chester Bennington, życie i twórczość. Dzieciństwo i młodość. Chester Charles Bennington urodził się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Phoenix w stanie Arizona, U S A. Jego dzie-, dzieci-, dzieciństwo nie było łatwe. Rodzice rozwiedli się, gdy miał jedenaście lat, a sam Chester zmagał się z traumą, problemami emocjonalnymi. Był ofiarą przemocy, co wpłynęło na jego późniejsze teksty i emocjonalne podejście do muzyki. W młodości zaczął interesować się muzyką. Inspirowali go tacy artyści jak Depeche Mode, Stone Temple Pilots czy Nirvana. Mimo trudności i uzależnień od używek i alkoholu, znalazł ukojenie w tworzeniu muzyki. Początki kariery. Pierwszym poważnym zespołem Chestera był Grey Daze, w którym śpiewał w latach dziewięćdziesiątych. Ich muzyka była bliska grunge'owi, ale zespół nie odniósł dużego sukcesu. Chester postanowił odejść, szukając większych możliwości. Linkin Park. Przełomowy sukces. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Chester dołączył do zespołu Xero, który wkrótce zmienił nazwę na Linkin Park. Wraz z Mike'em Shinodą stworzył unikalne połączenie rapu i rocka, co stało się znakiem rozpoznawczym zespołu. Debiutancki album Hybrid Theory dwutysięczny rok okazał się ogromnym sukcesem. Zdobył status diamentowej płyty i sprzedał się w ponad trzydziestu milionach egzemplarzy na całym świecie. Hity takie jak In the End, Crawling, One Step Closer uczyniły z Linkin Park jedną z największych gwiazd muzyki początku dwudziestego pierwszego wieku.
Kolejne albumy: Meteora dwa tysiące trzeci, Minutes of Midnight dwa tysiące siódmy, Thousand Suns dwa tysiące dziesiąty, Living This dwa tysiące dwunasty, The Hunting Party dwa tysiące czternasty i One More Light dwa tysiące siedemnasty pokazały ewolucję stylu zespołu, ale głos Chestera zawsze był kluczowym elementem ich brzmienia. Inne projekty muzyczne. Poza Linkin Park Chester był zaangażowany w kilka innych projektów. Dead by Sunrise, jego poboczny zespół rockowy, który wydał album Out of Ashes w dwa tysiące dziewiątym roku. Stone Temple Pistols w latach dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące piętnastego był wokalistą legendarnego zespołu grunge'owego, zastępując Scotta Weilanda. Życie, życie osobiste i walka z demonami. Chester Bennington przez lata walczył z depresją i uzależnieniami. Wydawało się, że po założeniu rodziny i sukcesie w muzyce odnalazł spokój, ale wewnętrzne problemy go nie opuszczały. Był dwukrotnie żonaty. Najpierw z Samanthą Marie Olitt, a później z Talindą Ann Bentley, z którą miał troje dzieci. W sumie Chester miał sześciu synów. Jego śmierć dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku była szokiem dla fanów świata muzyki. Umarł w swoim domu w Kalifornii. W ten sam dzień, w którym urodził się jego bliski przyjaciel, wokalista Chris Cornell. Dziedzictwo. Chester Bennington pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych i emocjonalnych wokalistów w historii rocka. Jego głos, teksty, energia na scenie wpłynęły na miliony ludzi. Po jego śmierci fani i przyjaciele zorganizowali koncert upamiętniający jego życie. Linkin Park and Friends Celebrate Life in Honor of Chester Bennington, który odbył się w październiku dwa tysiące siedemnastego roku. Jego historia jest przykładem walki z wewnętrznymi demonami, ale także inspiracją dla tych, którzy znaleźli, znaleźli siłę w jego muzyce.
Więc dziękuję wszystkim, którzy to obejrzą, zalajkują, skomentują, zasubskrybują. Dziękuję wszystkim, więc trzymajcie się i do następnego. Hej!